Cześć, jestem Shadow, jestem tu razem z Vanderem.
Witam.
Udało wam się właśnie wygrać w pięknym stylu mecze o trzecie miejsce w finałach splitu LCS, letniego splitu. I spodziewaliście się takiego wyniku, czy może podchodziliście do gry bardziej niepewnie, czy od początku wiedzieliście, że macie duże szanse?
Znaczy nasze przygotowania przed tym tygodniem akurat były takie liche, bo szczególnie ja i Janko chcieliśmy grać w finale jutro, właśnie w Krakowie i no zabrakło nam tej jednej gry, nie udało się, Splyce nas pokonało. Także byliśmy trochę zdemotywowani, trochę smutni w naszych szeregach, ale te 2-3 ostatnie dni już było wszystko ok i w miarę tam ta gra się zaczęła lepiej układać. Także przyjeżdżając tutaj nie za bardzo wiedziałem, czego oczekiwać, czy Joel grał ostatnio dużo lepiej, niż wszyscy się spodziewali, więc też myślałem, że może jeszcze tą poprzeczkę wyżej podniosą, jako że no oni chcieli nas pokonać, bo jeżeli G2 jutro wygra, to wtedy Splyce gra z nimi o trzecie miejsce na Worldsach w Gauntlecie tak zwanym, więc raczej Splyce jest wyżej stawiany od nas póki co. Mam nadzieję, że nas pokonali, więc no nie byłem pewny co do wyniku, ale nadzieja była także.
Rozumiem, czyli przed samą grą już w zasadzie dzisiaj już nastroje były bardziej pozytywne.
Tak, wszyscy już byli zmotywowani i głodni zwycięstwa, także gdybyś mnie spytał w poniedziałek, czyli dzień po tym meczu półfinałowym, czy wygramy, to bym powiedział, że raczej nie, bo każdy no, był trochę emo, ale jak tutaj przyjechaliśmy, no to każdy się spiął.
Rozumiem. A twoim zdaniem, kto ma większe szanse wygrania jutrzejszego meczu? G2 czy Splyce?
No, raczej G2, jest to moim zdaniem dużo lepsza drużyna, na każdej pozycji tak naprawdę są lepsi, może top lane, Splyce to jest taki jaśniejszy punkt w tym pojedynku. I dżungla jest chyba porówno, mimo że Trick jest bardzo dobry, został MVP za ten sezon. No, kibicujemy im jako H2K, bo jeżeli G2 wygra, to jedziemy też na światowe finały, więc...
Jak podoba ci się organizacja całej imprezy? No, w Polsce nie zdarzają się często takie imprezy, w zasadzie jedynie IEM w Katowicach. A jak podoba ci się tutaj organizacja cała i ludzie, tłumy i fani?
No, fani kibicowali nam dosyć porządnie podczas gier, także to było wszystko słychać, dało się odczuć, więc jakoś tam może też nas nieśli do zwycięstwa. Co do organizacji, to no, raczej zastrzeżeń nie mam tutaj właśnie akurat na tej hali, na Tauron Arenie, takie te nasze green roomy, tak zwane, czy te pokoje, w których przebywamy przed meczami, po meczach, gdzie się przygotowujemy, rozmawiamy, no są kilka klas wyżej niż na innych eventach wcześniej, w innych krajach, tam zawsze są takie z kartonów poukładane pokoiki na dużej hali, więc no tutaj jest No, luksusowo można powiedzieć, także były problemy podczas drugiej gry w Champions Selectie, ale to raczej nie jest wina tutaj nikogo, a Riotu, tam z EU Production, tak, więc no raczej do Krakowa nie ma zastrzeżeń.
Rozumiem. Jako profesjonalny gracz, jako profesjonalny support, jakiej rady mógłbyś udzielić ludziom, którzy chcieliby grać tak dobrze jak ty?
Mhm. No jak zacznę streamować, to możecie oglądać moje streamy i wtedy tam na pewno dużo rad powiem. A taką główną radą to mądre wardowanie i to jest ciężkie, ale taka presja, czyli jeżeli musisz wiedzieć, gdzie jakby wywierać presję, czyli wokół jakiej linii grać, komu wardować, żeby ta gra szła ciągle do przodu. To raczej już jest na wyższych poziomach, tak diament i tak dalej. Na niższych, no to dobrze lejnować w miarę, tak, nie ginąć bez sensu i uczyć się na błędach, no bo wiadomo, na niższych dywizjach jest bardzo dużo błędów na każdym kroku, także jeżeli ktoś jest samokrytyczny, to na pewno będzie się piął w górę.
Na pewno tak ważne wydarzenia są w pewnym sensie stresujące, jednocześnie też ekscytujące. Jak radzisz sobie z całą tą presją przed... Masz jakieś, nie wiem, rzeczy, które robisz przed grami, żeby się odstresować?
Zazwyczaj sobie jakieś muzyki słucham, jakiś polski rap. Także no to jest takie może nie odstresowujące, ale takie bardziej motywujące, bo ja tutaj akurat takich kawałków szukam. A no gram już sporo, sporo czasu, także to raczej dla takich młodzików, tak, którzy na przykład Splyce, no to oni mimo że grają niedługo, to jakoś sobie z tą presją poradzili, pokonali nas, grają jutro, zobaczymy, czy również tam nie dadzą się stresowi. Ogólnie się przyzwyczaiłem do tego, także myślę, że doświadczenie robi tu swoje, może na finałach światowych będzie jeszcze gorzej, tak zwany czołg, także o ile pojedziemy, no zobaczymy.
No, mam nadzieję, że się wam uda. Tak jeszcze trochę chciałbym zapytać cię o takie codzienne życie. Ile czasu poświęcasz na trening?
To znaczy, jak jest sezon, czyli w tym roku akurat był tak połowa stycznia do połowy kwietnia i potem od połowy maja do teraz właściwie, to mamy zazwyczaj gramy 4 dni w tygodniu, gdzie gramy od mniej więcej 11 do 23 tam z przerwami, czyli to tak naprawdę całe dnie. Mamy jeden dzień zupełnie wolny i 2 dni jedziemy koło 17 tam do studiu Riotu w Berlinie i tam rozgrywamy swoje mecze, także W te dni, kiedy rozgrywamy mecz, tam gramy parę gier na rozgrzewkę wcześniej, ale to raczej jest sam show, sam już na arenie. A trening właśnie te 3 dni, 4 w tygodniu, tak po 12 godzin mniej więcej.
Rozumiem. To wielu ludziom wydaje się, że bycie profesjonalnym graczem to siedzenie przed komputerem i granie w ich ulubioną grę, ale domyślam się, że nie jest to taka bajka. Czego najbardziej nie lubisz w byciu właśnie profesjonalnym graczem?
Zapewne tego, że trzeba dużo czasu nad tym poświęcić. Tak, no nie jest łatwo, nie jest łatwo. To jest tak, że no, jeżeli ktoś nie gra sporo, to ktoś inny zacznie i wtedy ty będziesz automatycznie w tyle, to tego Riot dużo nowych patchy wprowadza, więc trzeba być ciągle na bieżąco. To ktoś jakiś nowy build wymyśli, jakąś nową postać, więc no, trzeba dużo czasu poświęcić i myślę, że to jest ta największa wada, że jednak człowiek musi dużo przed tym kompem przesiedzieć.
Rozumiem. I jeszcze ostatnie pytanie. Jak czułeś się, grając przed tutaj swoim ojczystymi fanami? A stresowało cię to? Motywowało raczej?
Trochę stresowało, trochę motywowało, wiadomo, gramy przed ludźmi, którzy w jakiś sposób zależy im na nas i chcieliśmy odwdzięczyć się dobrą grą, chcieliśmy wygrać, także trochę się bałem, że może zawiedziemy, coś takiego, ale daliśmy radę, więc jak najbardziej pozytywne odczucia.
Dziękuję ci bardzo w takim razie za wywiad. No i życzę powodzenia. Mam nadzieję, że uda wam się dostać do Worldsów i mam nadzieję, że jutro G2 wygra.
Również taką nadzieję i dziękuję bardzo.